Czy studia dobrze przygotowują do wejścia na rynek pracy, czy niekoniecznie?
Zależy, jakie studia. To myślę, że, znaczy no powiedzmy, że nie jestem obiektywna. Jestem po Politechnice i się bardzo przydały. Raczej ludzie nie mają problemu.
A pani?
Ja jestem na grafice. Wydaje mi się, że dobrze przygotowują mnie do pracy. Aczkolwiek jeszcze nie skończyłam, nie byłam na stażu, więc nic nie mogę powiedzieć.
Wydaje mi się z tego, co słyszę wśród znajomych, że jednak jest dobrze. I nie planuję wyjechać i planuję jednak w Polsce tutaj na uczelniach zostać.
Znaczy ja jestem na AWF, więc bardzo przygotowują praktycznie.
Jest za mało praktyki. To przede wszystkim dlatego.
Kiepsko. I jeżeli człowiek sam nie chce i go nie ciągnie, to naprawdę może skończyć z ręką w nocniku, zwłaszcza że uczelnie niestety, ale kształcą studentów, szczególnie w humanistycznych kierunkach, gdzie jest wiadomo, że rynek pracy jest absolutnie przepełniony od wielu lat.
Ja skończyłam uczelnię w Ukrainie i ta uczelnia dała mi troszeczkę więcej niż uczelnia w Polsce, tak, naprawdę, bo tam miałam praktykę z turystyki, a w Polsce niestety tego nie miałam. A pracuję teraz dokładnie w branży turystycznej.
W Polsce są prestiżowe studia i kierunki, natomiast generalnie, jeżeli chcemy z tym gdzieś w świat wyjść, no to słabo, to ma to słabe przełożenie w porównaniu z tym, co jest za granicami, moim zdaniem przynajmniej, no niestety, więc bardzo się muszą postarać.
Szczerze przyznam, że nie. Znaczy też zależy po jakim kierunku. To jeżeli mówimy o studiach technicznych, no to ludzie po studiach technicznych mają troszeczkę większe szanse na to, żeby dostać się na takie stanowiska, które są mniej więcej związane z tym, co studiowali.
To ja jestem z moich studiów bardzo zadowolona, więc jak najbardziej.
Czy uczelnie przygotowują studentów do wejścia na rynek pracy, czy raczej studenci są pozostawieni sami sobie?
Jest tak na mojej uczelni, że jest biuro karier, gdzie można sobie jakby poszukać ofert, które jakby załatwia uczelnia w firmach współpracujących z uczelnią. Tych ofert jest całkiem sporo, więc na pewno można coś znaleźć. Wiadomo, stawki nie są wygórowane, ale też ciekawe oferty się znajdują tam, więc warto poszukać, jak się poszuka, to się znajdzie.
Czy uważa Pani, że ważniejsze jest wykształcenie, czy może jednak doświadczenie?
Ciężko wybrać, to myślę, że to jest jeden z tych wyjątków, gdzie trzeba znaleźć równowagę, ale jednak doświadczenie. Według mnie doświadczenie jest ponad wykształceniem.
Najlepiej to połączyć jedno z drugim, ale jak miałbym wybierać, to chyba doświadczenie.
Byłam na kursie dla stewardess, a studiuję lotnictwo i w ciągu miesiąca kursu nauczyłam się więcej niż przez 5 lat studiów zarządzania lotnictwem.
Doświadczenie. Na pewno, jak ktoś coś umie robić, to jest to dużo bardziej przydatne. No wykształcenie, no na pewno można się czegoś nauczyć na studiach. No, ale wiadomo, jak to jest na studiach, no. <laughs> Nie, do mikrofonu nie mówię. <laughs>
Uważam, że pójście na studia dzienne i przehulanie ich przez 5 lat, nie robiąc nic, jest strzałem w kolano. Ale studia zaoczne są drogie, ale jest to moim zdaniem lepsza inwestycja w przyszłość, ponieważ no, jakaś tam wiedza jest przekazywana, a że przy okazji uda nam się zahaczyć gdzieś w jakiejś firmie pracując, no daj Boże, związanej jeszcze z tym, co studiujemy, to już w ogóle jest idealnie.
Zdecydowanie doświadczenie. Ja na przykład skończyłem tylko 3,5 roku uczelnię i od razu inżynier i od razu do pracy. Nie czekałem na magistra. Nie wiem, czym dostał pracę, gdybym przeczekał ten czas.
A jak jest w Pani przypadku? Doświadczenie czy może wykształcenie?
I to, i to koniecznie. Na tym moim kierunku nie można inaczej.